Witajcie, kochane dziewczyny. W Psalmie 74 czytamy takie słowa. Dlaczego nas, Boże, odrzuciłeś na zawsze? Dlaczego tli się Twój gniew na owce Twego pastwiska? Wspomnij swą gromadkę, którą już dawno nabyłeś. Wykupiłeś berło swojego dziedzictwa, górę Syjon, na której osiadłeś. Skieruj swoje kroki ku zupełnym ruinom, bo wróg wszystko już zniszczył w świątyni. Twoi nieprzyjaciele porykiwali w miejscu, gdzie spotykałeś się z nami. Zniszczyli dawniejsze znaki i wprowadzili swoje. Przypominali ludzi wznoszących topory, aby uderzyć w pnie drzew. Tak właśnie zniszczyli świątynne ozdoby, walili w nie siekierami, sięgali po łom, puścili z dymem Twoje święte miejsca. Do gruntu zbezcześcili przybytek zbudowany dla Twojego imienia. Czy czujesz się czasami właśnie w ten sposób, jakbyś została zupełnie odrzucona przez Boga? Wiesz o tym, że Bóg cię kocha, że jesteś Jego dzieckiem, że jesteś Jego ukochaną owieczką, że On jest twoim Panem i Zbawicielem, a jednak przychodzą takie chwile w życiu, kiedy nieszczęścia nas przygniatają, kiedy różne złe wiadomości, czy złe sytuacje, czy ludzie, którzy niekoniecznie nam są życzliwi, po prostu sprawiają, że czujemy się, jakbyśmy były odrzucone przez Boga, jakbyśmy były doszczętnie, doszczętnie zniszczone. W świętym miejscu, w którym spotykałyśmy się z Panem, w którym dotykał naszego serca, w którym czułyśmy Bogu radość, nieprzyjaciele ryczą, ryczą myśli, które związane są z jakąś taką negatywną sytuacją i nie pozwalają nam się zupełnie spotkać z Bogiem. To, co było Twoją ozdobą, czyli radość, pokój, jakąś pewność błogosławieństwa, pewność zbawienia, nagle zostało zachwiane w posadach z powodu właśnie tych różnych negatywnych sytuacji. Myślę, że każdą z nas spotykają takie chwile, dlatego że tak w życiu bywa. Nawet jeżeli czujemy się w pełni szczęścia i wszystko nam się dobrze układa, to wcale nie znaczy, że już za chwilę nie spotka nas coś negatywnego, bo takie jest życie, ale ważne jest to, jak w takiej sytuacji będziemy się zachowywały, co wtedy zrobimy. W takiej trudnej sytuacji, gdy spotykają nas doświadczenia, bardzo często przyjmujemy dwie postawy. Albo udajemy, że nic się nie dzieje, że jesteśmy tak silni duchowo i ta sytuacja w ogóle nas nie dotyka, że świetnie sobie z nią radzimy. I nie do końca jest to dobra postawa, bo nawet wtedy, gdy przychodzimy przed Panem, to właśnie przeciwnik ryczy, dosłownie ryczy w naszym sercu, myśli przechodzą, toczymy z nimi walkę, nie potrafimy się skupić, bo jednak Te nasze emocje w nas cały czas się gotują i nie zostają one wykrzyczane. A druga postawa taka, że za długo babrzemy się w tym wszystkim, co nas spotkało. Ciągle przychodzimy z tym przed Pana, ciągle o tym opowiadamy, opowiadamy o tym różnym ludziom i też nie jest to do końca dobra postawa. Osobiście zauważyłam, że nie można całkowicie skrywać tego gdzieś na dnie duszy i chować i udawać, że nic się nie stało. Że po prostu trzeba przyjść przed Pana i wylać swoje serce przed Nim, powiedzieć o wszystkim tym, co nas boli, o wszystkim tym, co nas dotknęło, o wszystkim tym, co nas spotkało. On to doskonale wie, ale też Bóg chce, żebyśmy były przed Nim szczere. I gdy wylejemy już nasze serce, gdy o wszystkim Bogu powiemy, to po prostu więcej do tego nie wracajmy. To zrzućmy to na Niego i odetnijmy się od tego. Nie wracajmy do tego więcej. I to, uważam, jest najlepsza i najbardziej skuteczna postawa. Musimy też pamiętać o tym, że tak naprawdę walka toczy się o naszą duszę i to nie człowiek jest winny, nie jakaś sytuacja, ale toczymy walkę z naszym przeciwnikiem, z konkretną siłą duchową, która jest przeciwna Bogu. W tym psalmie 74, 10 wersie czytamy: jak długo, Boże, przeciwnik będzie Ci urągał? Czy wróg będzie bezcześcił Twoje imię na zawsze? Właśnie. Bo to, że działa wymierzone są przeciwko nam, że spotykają nas doświadczenia, to tak naprawdę dotyka również serca Boga. Bo przecież jeżeli w naszym duchu mieszka Duch Święty, to również Jego będzie to dotykało, to również Jego będzie to obchodziło. Musimy jeszcze pamiętać o tym, że tak naprawdę nie toczymy walki przeciwko krwi i ciału, nie toczymy walki z drugim człowiekiem, chociaż nam się tak często wydaje, że to człowiek jest winny, nie. Słowo Boże w liście do Efezjan w 6 rozdziale mówi wyraźnie, że nasza walka bowiem nie toczy się przeciwko krwi i ciału. Walczymy ze zwierzchnościami, z władzami, zarządcami ogarniającej świat ciemności, z niegodziwymi zakusami duchowych sił na wysokościach nieba. O tym musimy pamiętać, że nasza walka ma być skierowana przeciwko diabłu, a nie przeciwko człowiekowi. W Psalmie 74, 20 i 21 wersie czytamy: miej wzgląd na przymierze, bo w mrocznych zaułkach ziemi czyha gwałt. Niech uciśniony nie odchodzi ze wstydem, niech ubogi i biedny uwielbi Twoje imię. Szczególnie to słowo niech uciśniony nie odchodzi ze wstydem. To słowo jest w moim sercu i przypomina mi, że jeżeli rzeczywiście stanę do walki, jeżeli rzeczywiście zrobię tak, jak mówi Słowo Boże, To nie powstydzę się, ale to wtedy zobaczę zwycięstwo w moim życiu i wtedy będę mogła naprawdę z czystym sercem uwielbić imię mojego Pana Jezusa Chrystusa. Słowo Boże nie zapewnia nas, że doświadczenia nie będą nas spotykały, że przykre sytuacje nas zupełnie ominą. Nie, ale daje nam doskonałe wskazówki, co mamy wtedy zrobić. Nie wystarczy wylać swojego serca przed Bogiem. Jezus chce, żebyśmy stanęły do konkretnej walki. I ta walka jest właśnie opisana w liście do Efezjan w 6 rozdziale. Doskonale, doskonale ją na pewno znacie. Chodzi o to, żeby ubrać zbroję Bożą. W 6 rozdziale, w 13 wersie. Właśnie dlatego przywdziejcie pełną zbroję Bożą. Musicie wiedzieć, jak sprawić opór w krytycznej chwili i jak wyjść z potyczek zwycięstwem. Stańcie zatem z pasem prawdy na biodrach. Jest kilka tych elementów zbroi Bożej. Pas prawdy, bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz. Pas to jest coś, co nas podtrzymuje, coś, co sprawia, że musimy się wyprostować, że nie będziemy się zginać, załamywać. Co oznacza ten pas prawdy? Prawdą jest Jezus i Jego słowo o nas, o naszej tożsamości, o tym, że w naszych żyłach płynie królewskie DNA, o tym, że On nas zbawił i On nas przeniósł z królestwa ciemności do swojego królestwa, o tym, że przez to, że za nas umarł i zmartwychwstał i przyjęliśmy Go do swojego serca, jesteśmy córkami króla, księżniczkami. I nie jesteśmy odrzucone, ale jesteśmy zbawione, jesteśmy przygarnięte, jesteśmy dziedzicami Boga. I to jest po prostu prawda o nas. Obojętnie co świat będzie mówił na twój temat, że coś ci nie wyszło, jesteś beznadziejna, że czy sama będziesz o sobie to mówiła, że do niczego się nie nadajesz, bo gdzieś tam zawaliłaś. To nie jest prawda o tobie. Prawdą o tobie jest Słowo Boże. Jeżeli będziesz tę prawdę miała założoną na siebie jak pas, to wtedy się nie zachwiejesz. Wiecie, o zbroi Bożej powiedziano już tyle słów, ale mnie osobiście ta prawda o zbroi Bożej często przerażała. Myślałam sobie, że tego jest tak dużo, że nie jestem w stanie tego na siebie ubierać i po prostu mnie to przerasta. Ale gdy przyjrzałam się tym słowom, okazało się, że one są tak naprawdę bardzo proste i że żyję nimi, ale po prostu żyję nimi, ale po prostu o nich często nie pamiętam. A wystarczy mieć świadomość tego, co oznacza zbroja Boża i codziennie rano ją ubierać po to, żeby naprawdę chodzić w pełnym zwycięstwie w naszym Panu Jezusie Chrystusie. Kolejny element zbroi Bożej to pancerz sprawiedliwości na piersiach, czyli na tym miejscu, które jest najbardziej narażone na wszelkie strzały nieprzyjaciela, nakładamy pancerz sprawiedliwości. Co oznacza ten pancerz sprawiedliwości? To pewność tego, że Jezus umarł za wszystkie twoje grzechy. I jesteś usprawiedliwiona, nie dlatego, że tak się dobrze zachowujesz i takie świetne, dobre uczynki robisz, ale po prostu dlatego, że Jezus tak chciał, że cię kocha i robił to z miłości.
I wtedy, jeżeli będziesz miała pewność tego, że jesteś usprawiedliwiona, żadne ataki diabelskie o tym, że zgrzeszyłaś, że coś ci nie wyszło, że akurat teraz masz kiepski czas, nie będą miały mocy nad tobą, bo będziesz miała pewność tego, że okrywa cię płaszcz Chrystusowej sprawiedliwości. Kolejna rzecz to ubierajmy buty głoszenia dobrej nowiny. Dlaczego akurat buty? Dlatego, że każde miejsce, gdzie idziemy, powinniśmy zanieść słowo Bożej miłości, zanieść właśnie słowo o tym, że Jezus kocha, że Jezus zbawia, że Jezus już nas oczyścił, usprawiedliwił, że Jego święta krew ma również moc uzdrawiania. On umarł nie tylko za nasze grzechy, ale również za nasze zdrowie. I to słowo Ewangelii jest bardzo ważne, zarówno dla tych, którym tę Ewangelię głosimy, ale przede wszystkim dla nas, dlatego że Słowo Boże mówi nam też, że oni zwyciężyli dzięki słowu swego świadectwa, więc jest to element, który daje nam zwycięstwo. Gdy głosimy Ewangelię, to wtedy chodzimy w zwycięstwie. Kolejna rzecz to hełm zbawienia. Hełm, bardzo ważna rzecz, ochrania naszą głowę. Pewność o tym, że Jezus nas zbawił, że Jezus zbawia nas każdego dnia, będzie chroniła naszą głowę przed wszelkimi myślami diabelskimi o tym, że jest inaczej. Jest to bardzo, bardzo ważne dla nas. Również tarcza wiary, czyli potrzebujemy po prostu wierzyć w to wszystko. Wierzyć, że to wszystko jest prawdą, o czym mówię. Wierzyć, że to zwycięstwo już się dokonało. I odpychać wszelkie działa, wszelkie pociski, które diabeł nas celuje. I wiara nie polegająca na naszych zmysłach, na tym, co się dzieje wkoło, na tym, co widzimy, słyszymy, nie wiara nasza, ale wiara, którą mamy, wiara Boga, którą w nas zaszczepił, w naszym duchu. Mamy potężną wiarę, tę samą, którą ma nasz Pan Jezus Chrystus. I właśnie ta wiara, ona powoduje, że żadne pociski nie są w stanie nas ugodzić. I kolejna, ostatnia rzecz to moc, miecz Słowa Bożego. Słowo Boże mówi, że właśnie jest ono ostrzejsze niż każdy miecz obosieczny. Polecam do walki słowa z Psalmu 74. Psalmista przypomina: Bóg, mój król, panuje od dawna. On działa na ziemi dla naszego zbawienia. Oto Ty swoją mocą rozdzieliłeś morze, rozbiłeś głowy podwodnych potworów. Ty zgniotłeś łeb lewiatana, oddałeś go na żer mieszkańcom pustyni. Ty rozłupałeś skałę, by uwolnić źródło i potok. Ty osuszyłeś całoroczne rzeki. Twój jest dzień, do Ciebie należy noc. Ty ustanowiłeś światło oraz słońce. Ty pozakreślałeś granice całej ziemi. Ty zaplanowałeś i lato, i zimę. Pamiętaj, Panie, o tym, że wróg Cię obraził, że nierozumny lud wzgardził Twoim imieniem.
Zapraszam Was teraz do wspólnej modlitwy. Panie Boże, dziękuję Ci. Dziękuję Ci za to, że mogę kroczyć w zwycięstwie, bo Ty, Boże, przeznaczyłeś mnie do zwycięstwa. I chociaż spotykają mnie różne doświadczenia po drodze, to Panie, ja wiem, że z Tobą zwyciężam, że dajesz mi pełną zbroję Bożą i z Tobą zwyciężam. I dziękuję Ci, Panie, za te wszystkie wskazówki w Słowie Bożym. Dziękuję Ci, Panie, za pas prawdy. Dziękuję Ci, Panie, za pancerz sprawiedliwości. Dziękuję Ci, Panie, za hełm zbawienia. Dziękuję Ci, Panie, za tarczę wiary. Dziękuję Ci, Panie, za to, że codziennie mogę nakładać buty do głoszenia dobrej nowiny. Dziękuję Ci, Panie, za Twoje słowo, które ma potężną moc i które odpiera wszystkie ataki nieprzyjaciela, Boże. Dziękuję Ci, Panie, za to, że nie muszę cały czas babrać się w swoich porażkach, w swoich złych doświadczeniach, ale mogę się z nich otrząsnąć i chodzić w zwycięstwie, Panie. I ja jestem o tym przekonana i dziękuję Ci za to, że jeżeli moja dusza będzie chodziła w zwycięstwie, w pokoju, w radości, to okoliczności, które są wokół mnie, również się zmienią, bo Ty to zapewniasz, bo Ty tak działasz, bo tak jesteś, Ty zawsze dobry. Chwała Ci, chwała Ci, Panie, chwała Ci, Panie. Ja oddaję Ci teraz każdą osobę, która modli się ze mną, Boże, i Panie Duchu Święty, przyjdź i pomóż jej codziennie nakładać pełną zbroję Bożą po to, żeby chodzić w zwycięstwie. Boże, dziękuję Ci, błogosławię każdej dziewczynie, która teraz jest ze mną i która się modli. Dziękuję Ci, Boże, za to, że jesteś w życiu każdej z nas, Boże. Chwała Ci, bądź wywyższony przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. Kochane dziewczyny, dziękuję Wam, że jesteście ze mną. Dziękuję Wam za każdy obejrzany filmik. Dziękuję Wam za każdą łapkę w górę, za komentarz. Błogosławię Wam. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.